Wie pan, ilu ludzi zdradza?
Nie no, skąd? Wszyscy. Dobry wieczór.
Dlaczego?
Ale co dlaczego? Ty będziesz brudy prał przy obcym człowieku?
Przy obcym? Nie wiem, teraz to już prawie rodzina.
Wyjdź stąd!
Oddaj!
To twój nowy partner.
No ale przecież ja mam tu sprawozdanie.
Ja pierdolę. Widzisz, Graś, jak możesz skończyć? Gruby glina w foliowym garniturku.
Die, motherfucker!
Bierz broń, jedziemy.
A nie mógłbyś, nie wiem, sam?
Co ty kombinujesz?
Zamówiliśmy z Wieśkiem pizzę i... No i co, czekamy.
Narzędzie zbrodni.
Mhm.
W Polsce w pierwszej dziesiątce to jest siekiera, motyka.
Piłka, szklanka.
Nóż.
Ej, co ty robisz?
Graś, a ty nie masz ochoty komuś przypierdolić?
No. No mam. Już.
Całe życie marzyłem, żeby być gliną. Moje pierwsze zwłoki.
Nie przez próg, człowieku. Ej! Rozumiesz? Jest piątek, do tego trzynasty.
Jedziemy?
To jest najbardziej pojebana rzecz, jaką w życiu widziałem. On, ty, co, co ty robisz?
No zrobię ci zdjęcie na fejsa.
Weź!